Jeśli zależy Ci na wysokiej nieśności Twoich kur, zapewnij im to, co najlepsze. Nazywam się Katarzyna Stańczuk i jestem konsultantką w firmie DOLFOS. A dziś pokażę Ci, jak w łatwy sposób możesz sprawić, by gniazda w Twoim kurniku były codziennie pełne jaj. Zostań do końca. Jednym z kluczowych aspektów hodowli niosek jest właściwa suplementacja wapnia. To niezwykle ważne, bo jego niedobory mogą objawiać się w cienkich, łamliwych skorupkach jaj oraz ich deformacjach, problemach z układem ruchowym u kur oraz ich ogólną kondycją i rzecz jasna w spadkach produkcyjnych. Co więc robić, żeby temu zapobiec? To prostsze niż myślisz. Podawaj kurom ostrygi, a właściwie ich muszle, które są doskonale przyswajalnym źródłem wapnia. No dobra, a skąd na przykład na Lubelszczyźnie wziąć muszelki z ostryg? Stąd! Dolmix D N to preparat, który posiada je w swoim składzie, dzięki czemu pozytywnie wpływa na wydajność nieśną, zapewnia prawidłowe wykształcenie i twardość skorupek oraz intensyfikuje zabarwienie żółtek. Ponadto pozytywnie oddziałuje na ogólną kondycję ptaków. A Wy w jaki sposób wpływacie na wydajność produkcyjną Waszych kur? Zachęcamy do wymieniania się doświadczeniami i zadawania pytań w komentarzach.